Bulwers Games. Bulwers Games.
Siemanko, z tej strony Kamilos.
I Slin Harl.
<laughs> Z Ostrw. O, czekaj, jest włączyłem ze Star Watcha. I ten, to jest Team Fortress. Kurde, czekaj. Dobra, już. I to jest Team Fortress 3. Gramy sobie z nudów. Znaczy w sumie to nie z nudów, tylko z przymusu. Bo nie mamy nic lepszego do nagrania na ten czas, bo i tak Daniel za niedługo wyjeżdża i w ogóle. No kurde, ginże zasrańcu. O, tu jest frajer.
Dobra, ciągniemy ten. Co?
No to sam zaciągnij, kurde. Co jest?
No ten wózek chodź, kurde.
<laughs> Ale za mała, ja dopiero wstałem. Ja pierdzielę, jest 15. Lol. Co tam u ciebie, Daniel, słychać?
Nic.
Co taka zamuła? Ej.
Dobra, chodź ciągnąć ten wózek.
No kurde, ja nie będę coś pchanić. Dobra, nieważne. Jezu! <laughs> Działko. No kurde, głupie działko zasrane. A dwa działka nawet. No a tam Spice siedzi po lewej. I tak to przegramy.
I się jeszcze we mnie zamienił cel.
I tak przegramy to.
A mi to gówno wchodzi tak jak wtedy.
Ale to był nasz spy.
Nie, to był ich, bo on się zamienił we mnie. Ja to widziałem.
On tu gdzieś jest, frajer. Oż tu gnój zasrań. Fuck! No to nie. Wiem, co zrobię. To będzie chyba najgorszy odcinek, wiesz o tym, nie? Bo tu nic się nie dzieje. Ale spokojnie, po przerwie wrócimy do siebie, tak, jeśli mogę tak nazwać.
Potrzeba przerwy.
No, bo to już tak się źle nawet nagrywa. Te wszystkie gry, które nagrywamy, już się po prostu nam znudziły, tak totalnie. Co, trzeba coś nowego. Tylko czego?
Oh, nie wiem.
O Boże. No kurde, to spoję tobie. No nie, no kurde, ja sobie nie umiem grać.
Nie, ja też no, nikogo nie zabiłem. Jeszcze.
<laughs>
Mam tylko jedną asystę.
Lol.
I 7 deadów. Juhu.
A ja mam deadów 5. I zabijesz.
Juhu, bo akurat widać statystyki kogoś. Akurat są levele jakieś, nic nie ma, kurde. Bez sensu. Jest grać w TF-a. Bez handlu tak naprawdę. Tylko handel jest dobry, nic więcej.
No właśnie. Że może coś zdobyć.
Tutaj ani nie ma levela, ani nic, żeby chociaż to jakoś tak wydłużyć, kurde, czas grania.
Zmotywować do gry po coś.
A wybierz.
Wtedy wiesz, że grasz po coś, a tak to grasz po nic.
No tak jak CS. <laughs>
Jest! <laughs> No właśnie, i co jest w ogóle? Ale nie, Global Offensive bym kupił, bo fajny jest.
To ja już wolę 1.6.
No właśnie nie jest, go do dupy. Global Offensive, tam snajperka jest bardzo fajna. I w ogóle się tak przyjemnie strzela. A w 1.6 to kurde jakiś pikseloza zrąbany.
No bo kurde, ta gra jest z 1900 któregoś tam roku, no ja pierwszy.
No wiem, no ale jest zrąbana. W porównaniu do Global Offensive.
Tam. Sam jesteś zrąbany, kurde.
No każdy ci to powie.
Global Offensive. No co Global Offensive jak 1.6? No kurde, dla mnie to CS w ogóle. Wszystkie CS są gówno.
Kurde. No żart. Znaczy, zafrań.
Ja nie wiem, kurde, w ogóle grać.
No ja nie wiem w ogóle, ja też to nie umiem. Dupy to jest.
Jezu.
My w to gramy tylko po to, żeby była jakaś...
56 skrzynkę znalazłem. Uff.
50 ile?
56.
Ale 50 to i tak w ogóle inaczej. Znaczy nie wiem, czy 50 to jest jakiś rare. Jezu.
Ale nie, już myślałem, że 40.
No nie mogę, no.
A, jestem w innym teamie. Super. Kurde, ciekawe czemu.
Jeszcze się O, spróbuj się przenieść do mnie. A nie, bo jest porówno. O, teraz spróbuj.
Czy jest porówno jest.
O, no to... <laughs> O ja tutaj scout.
Jestem koło waszego wejścia tutaj. Jako pyro. Tyry, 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 tyry.
No to, aha, to nie to wyjście.
To drugie takie. Tyry, tyry, tyry.
To duże czy to małe? Aha, to małe. No. Nie macie. A tu jest jeszcze, to są trzy wyjścia. Wiesz, że jak teraz przypalisz, to mógłbyś nas podpalić? Bo jest taki bug na jakiejś tam mapie, że się da właśnie tak przez kraty.
No to może nie na tej. Dobra. 2, 5. Koniec. Dupa, sarapato. Super, to. No i dobra.
<laughs> Jeszcze ciebie. Fail. Szybciej. What the fuck? Dziwne.
Nie można tędy przejść.
Nie ma drogi powrotnej ucieczki.
Ja nie wiem w ogóle, jak tam przejść do waszej bazy, kurde. Ja w ogóle na tej mapie już nie grałem, a jak grałem, to bardzo dawno temu. No i super, i wróciłem się na mojego spawna. Kurde.
A, głupie. Mamy w ogóle opóźnienie z nagrywaniem. A to dlatego, że jak ja jestem w domu, to Daniela nie ma. I na odwrót. Także no.
I też trochę niechęć już do nagrywania.
Jest. Nie, nie to, że nie chęć, tylko nie ma czasu.
Nie ma czasu i się nam nie chce za bardzo. No potrzebujemy tej przerwy i koniec.
No bo są wakacje i tak jakoś tak wszystko inaczej się tak postrzega, nie?
Potrzebujemy przerwy. Bo jakbyśmy tak mieli przez cały rok napierdzielać tymi filmami, to ja bym nie wytrzymał w końcu.
No. No wiesz. <laughs> Pozytywy dnia. Co to było w ogóle? O kurde! Jak mnie wypierdzielił skubany. O kurde! O Jezu.
Wypiżdżać ode mnie. Jezus, zabiłem kogoś. Kurde. Ale mnie zabili.
No nawet dwóch zabiłeś. O co to? O LOL!
Jednego.
<laughs> Zawsze to chciałem mieć.
No przecież kurde, to mogłeś sobie wyhandlować spokojnie.
Wiem, ale jakoś nie chciało mi się tego zbierać na to.
One shot to kill. A nie ma takiego czegoś, bo tutaj nie ma snajperki. A jest, ale do dupy.
Tym się rzucało prawym, okej. Aha, bo to jest tylko do rzucania.
Tak. Turu, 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 tu.
Kurde. Gdzie jest moja gelatyna?
Gielotyna.
<laughs> Pilotyna! O, rzuciłem kogoś.
Żelatyna chyba. Bum. Nie ma, nie trafiłem. Bum. Trafiłem. Bum. Nie trafiłem. Bum. Asysta. Bum. Nie trafiłem. Strzał. Jezu, jaka ta gra jest nudna. <laughs> Ja pierdzielę po prostu. A nie, jak ja mogłem w to grać kiedyś normalnie.
Jezu, ja się skampiłem tak chamsko. Cześć!
Kurde.
No kurde, nie mogę trafić w nich!
No! No jeszcze zleciałem. No kurde, gówno takie. No jeszcze się nie spali pewnie. No chyba się spali jednak.
Fuck.
Jocho, spaliło się. Turu, turu, tu.
Jezu, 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 Jezu! Matko, matko, uciekaj! Uhuhu!
Turu, tu, turu, tu.
O Jezu!
Bum. Podpaliłem go. Bum. Podpaliłem go. Bum.
Bom,
Asyst, asyst, asyst.
Już 10 minut nagrywania.
Bum. Podpaliłem medyka.
10 minut!
Bum, inżynier. Bum, heawiacz. I zginę pewnie. Zginąłem.
Rzut!
Butera pitupa, pita, pati, pite.
Dostał z gilotyny.
Dus, dus, tyradus.
Macurenia. Rzut gilotyną w dupę.
Heniarę.
O, o. O, ale jajca.
Strzał! Kurde. Gdzie on jest? Tutaj jest.
What the hell?
O, to ty jesteś. Haha, rupa, dupa.
<laughs> Ty biegasz z tą trąbą, kurde.
Strzał ze snajpera. Strzał ze snajpera. No i zginął. Strzał, o nie!
What the, what the, what the, what the? What the, what the, what the? O, teleport. Wow. Daniel zaczyna mnie lagować. Jezu!
Kurde!
<laughs>
A ja się na ciebie zaczaiłem, bo wiedziałem, gdzie ty wyjdziesz.
No, chyba skampiliście po to, bo tam po prostu byli ludzie.
Nie, bo powiedziałeś, że idziesz do teleportu, a przecież tam był teleport i wiedziałem, że tamtędy wyjdziesz. No. Proste i logiczne. Tu. Znowu ty. Wypierdzielaj mi stąd. No żal!
Ale mnie... Jak mnie zlagowało, o chłopie.
Tak się zaczyna, ale gość to kończymy. <laughs> Sorry.
Czekaj, muszę coś sprawdzić. Tylko 130 kili mam na tym głównym. Dobra, już mam 15 FPS-ów, bo tak zwykle jest po 10 minutach nagrywania. Także no.
Także my kończymy już i mi się wydaje, że następny filmik to już będzie filmik o tym,
Że przerywamy.
że przerywamy. Na 2 tygodnie. Także pata pari poja dulc ali wana fun.
Aaaa! <laughs>
Dobra, to cześć.
Grześ. Grześ. Co? Siemanko, z tej strony Kamilos,
I Slin, a to jest nasz kanał
w którym zawsze jest dobra zabawa. Jeżeli Ci się spodobało, to zachęcamy do lajkowania i subskrybowania.
lajkowania i subskrybowania.